Hey babe. Yeah, it's me. You wanna some beef? 'Cause I want. I want to do it. I want to show my experience, my skills to all the ones in the world. I want to do it. I will do it now. Yeah, let's go.
Jak tarką do metalu to odbija ci się czkawką, mordo posuń swój zad. Teraz będę robił rap, tak nie pojawię się na glamrap. Skumaj brat, do internetu mi nie spieszno, tam usłyszeć siebie i swój track. O tak, żeby wam nie było przykro, jak zjem całą scenę wraz z publiką. Powiem krótko, choć małe to aspiracje mam wysokie, a ty znowu stawiasz dupę bokiem. Starszy antyperspirant taki mi przydomek dali, choć muszę wam go oddać, byście jakoś wyglądali. Mordo skumaj to flow, choć nie jest popularne, to oryginale, a nie jakiś discorap, nie rozumiem wcale. Próbuję was tu przeżuć, powiem no jest ciężko, nie wiem już czy to dobre, czy chujowe jak zwęglone. Jedno wiem na pewno, to prosta sprawa, nie o autach i o szmatach, a o braciach. Nawinę i chuj, że krótko, bo taka ma zachcianka, pierdolę was, taka moja to zajawka.
Tak, właśnie o to chodziło. Taki jest mój przekaz. Jebać rapową scenę. Jebać, jebać, jeszcze raz jebać.